Jestem dyrektorem Filmoteki Narodowej Instytutu Audiowizualnego. Towarzyszy mi pani Anna Sienkiewicz-Rogowska. Pani Anna jest...
Zastępcą dyrektora Filmoteki Narodowej Instytutu Audiowizualnego.
Ale
Witamy Państwa.
bardzo cieszę się, że spędzamy ten wieczór razem. Widok pełnej sali na naszym przeglądzie jest dla mnie ogromną radością. Bardzo się cieszę. Jeszcze kilka dni temu program naszego przeglądu można było nazwać broszurką. Dzisiaj jest to już mała książeczka. Jeśli tak dalej pójdzie, za kilka lat pewnie będziemy go drukować w kilku tomach. To dobrze. Bohaterem 16. edycji Święta Niemego Kina jest Sherlock Holmes. Dzieje się tak z wielu przyczyn. Przede wszystkim kino zawsze kochało opowieści kryminalne i detektywistyczne. Jest jednak także drugi powód tego wyboru. Z filmów przedwojennych do naszych polskich, do naszych czasów dotrwało mniej niż 10%. To sprawia, że każdy archiwista filmowy w Polsce jest na swój sposób detektywem i musi doskonalić się w umiejętnościach detektywa. Mam nadzieję, że właśnie temu też służyć będzie nasz przegląd. Film, który zobaczymy dzisiejszego wieczoru, odnaleziony został w 2009 roku w Sosnowcu, w parafialnej piwnicy. Bardzo chciałbym, aby takich piwnic i takich znalezisk było jeszcze przed nami wiele i żebyśmy stali się detektywami, którzy znajdą jeszcze wiele skarbów polskiego i światowego kina.
Zawsze Państwa też namawiamy do tego, żebyście byli czujni i jeśli gdzieś w Waszym towarzystwie, w rodzinie ktoś mówi, że gdzieś znalazł jakąś puszkę, to po pierwsze jej nie otwierajcie, jeśli mówił o puszce, która wydaje mi się być tą z filmem, i dajcie Państwo nam znać. Być może tam będzie kolejny skarb.
A Państwo zostaniecie Sherlockami Holmesami polskiego kina. W atrakcji festiwalu chciałbym powiedzieć o kilku. O wszystkich nie sposób, bo rzeczywiście program jest bardzo bogaty i naprawdę będzie na naszym przeglądzie co oglądać. Przede wszystkim jednak dzisiejszy film Pies Baskerville'ów, dzieło kina niemieckiego z 1929 roku. Ostatni niemy film o przygodach Sherlocka Holmesa, nieco odsunięty w cień przez późniejsze filmy dźwiękowe. Mam nadzieję, że właśnie teraz uda nam się go z tego cienia wydobyć.
Kolejnym filmem, o którym chciałbym powiedzieć kilka słów, jest Filibus, film włoski z 1915 roku. Też będzie można go zobaczyć. To będzie polska, będzie światowa repremiera zrekonstruowanej wersji. Opowiada on o nietypowej postaci, kobiecie przestępcy, kobiecie łotrzycy, biegłej w sztuce konstruowania maszyn latających. Film w awangardowy sposób ostrzega nas przed niebezpieczeństwami nowych technologii i emancypacji.
No, dyrektorze, niech pan uważa, dobrze.
Wreszcie wielką atrakcją naszego przeglądu jest obecność gościa przeglądu, pana Serge'a Bromberga, który specjalizuje się w odszukiwaniu, znajdowaniu i rekonstruowaniu starych niemych filmów, a przede wszystkim dzieli się z nami swoją pasją, którą jest opowiadanie o nich. Historię Serge'a Bromberga to istny show, w którym nasz gość będzie zarazem showmanem, jak i muzykiem. Jest to ogromna atrakcja i bardzo na te pokazy zapraszam. Mają one tytuł Ocalone z płomieni.
TVP Kultura, Rzeczpospolita, Miesięcznik Kino, Czasopismo Ekrany, magazyn Stare Kino, Co jest grane 24, Filmweb, Warsaw Insider i portal kryminalny.pl. To też ważne, że oprócz projekcji w kinie Iluzjon zapraszamy Państwa również w sobotę i w niedzielę przed pokazami w Iluzjonie na Wałbrzyską 3/5. Tam spotkanie ze słuchowiskami o Sherlocku Holmesie, warsztatami i naszymi wspaniałymi przyjaciółmi, którzy śledzą wszystkie kroki Sherlocka Holmesa w literaturze, filmie i wszelakich innych sztukach. Z nimi spotkacie się Państwo w naszej drugiej siedzibie.
Francisco Silent Film Festival, o iFilm Museum, Lobster Films, Narodni Filmowy Archiw, Instytut Francuski w Polsce, Urząd Miasta Stołecznego Warszawy, Biuro Kultury, Czeskie Centrum, British Council, Szkoła Filmowa w Łodzi, Prawie Kino, Niezależne Zrzeszenie Studentów. Bez wszystkich tych naszych partnerów prawdopodobnie nie udałoby się nam zorganizować naszego przeglądu.
Bardzo im dziękujemy. Prosimy Państwa o oklaski.
Bardzo dziękuję, dyrektorze. Pozwolę sobie w takim razie Państwa wprowadzić trochę w te cztery festiwalowe dni, które przed nami, na które wszystkich bardzo serdecznie zapraszam. To, co ważne dla Państwa, każdemu z seansów będzie towarzyszyła zapowiedź, wprowadzenie w historię filmu, często w historię restauracji cyfrowej filmu. Będą przed filmami zapowiadać je wspaniali goście, między innymi Robert Burns z Silent Film Festival z San Francisco, profesor Russell Merritt z Uniwersytetu w Berkeley, profesor Giovanna Fossati z Amsterdamu, z Eye Film Museum, Serge Bromberg, o którym już mówił dyrektor, a także Katarzyna Wajda, filmoznawczyni, filmografka z Finy. Jak również przed każdym seansem o muzykach będzie mówił i przedstawiał ich Państwu Jan Błaszczak, kurator muzyczny. Chciałabym, żeby się na chwilę nam pokazał.